Siemandero, dzisiaj R8. Cały temat wycieków z napędu pompy oleju. Tu mamy napęd, tu mamy w tym miejscu napęd do pompy oleju. Tam dalej jest taka rurka, w środku jest wałek i przekazuje ten napęd. A tu mamy pompę oleju całą z modułem pompy wody. Więc cały temat to jest V8, cały temat R8 i Lambo. Dzisiaj na życzenie klienta będziemy to uszczelniać inną metodą. Nie taką normalną, że się wyciąga i się wymienia te uszczelki, tylko la silikon. Klient płaci, klient wymaga, tak? Więc tak. Dodatkową uszczelkę mam już założoną. Uszczelkę maskującą mam już założoną. Oczywiście założyłem te uszczelki bez rozbierania, tak? Więc piszcie w komentarzu, jak jesteście ciekawi, jak to zrobiłem. I napiszcie, czy to jest druciarstwo, czy może nie druciarstwo. Jestem ciekawy. Generalnie składam to, zaraz muszę objechać silikonem dookoła. Założyć tą uszczelkę pierwszą, później druga uszczelka idzie. No i do wyschnięcia, tak? Nawet nie będę odpalał tego auta, tylko go wypcham. No więc piszcie w komentarzu, jak się podobało, a jak się nie podobało, też piszcie. Może, nie wiem, może zostanę jakimś druciarzem albo człowiekiem, który myśli jednak, jak to zrobić, tak? Naprawić, żeby nie było strasznych kosztów. Dobra, bo telefon coś mi śpi, na razie. Dobrze, tak to wygląda po zrobieniu. Tutaj, z tej strony. Tutaj. Mimo wszystko, że to wszystko na silikon, ale tak starałem się, żeby to ładnie wyglądało jakoś, tak? Kiedyś nie dawałem tej osłony maskującej. Nie robię tego nie wiadomo ile, ale parę sztuk tak zrobiłem. Brzydko to wyglądało, po prostu pełno silikonu w takim aucie. No nie, no klient tak chce, no to trzeba uszanować i ruszyć głową i to zrobić, tak? Więc wkładam zaraz osłony. Oczywiście specjalne zadanie, to specjalne narzędzia musiałem sobie zrobić, tak zwany podajnik silikonu z giętką głowicą 90 stopni. Oczywiście laserowo gięty pręcik do wyprofilowania tej kurzowej uszczelki, żeby to ładnie ułożyć. No i tyle. No, tak to wygląda. Tam mam trochę bliżej, tylko bliżej nie chcę. O, słabo tu w ogóle nic nie widać. Najgorzej, że to jest rama. I nie widać. Dobra, komu się podobało, łapa w górę i do następnego.